Sławomir Jeneralski. Dzisiaj na zakręcie będziemy mówić o polskim transporcie w Unii Europejskiej, który tak bardzo parł do przodu, że dostał zadyszki. Łatwiej osiągnąć sukces niż się nim cieszyć. Polscy przewoźnicy drogowi dzięki swojej pracowitości i odwadze zdobyli rynek Unii Europejskiej, ale teraz słono za to płacą. Według europejskich statystyk nigdy nie było tak dobrze. Osiągnęliśmy w Unii niemal wszystko, co można było osiągnąć. Wozimy więcej niż tacy giganci jak Niemcy, Hiszpanie czy Holendrzy. Teraz jednak ci, których prześcignęliśmy, chcą się na nas odegrać. Przepisy o płacy minimalnej, dyrektywa o delegowaniu, pakiet mobilności. Każda okazja jest dobra, żeby przewoźnikom z Polski, a także innych państw Europy Środkowo-Wschodniej było drożej, czyli trudniej. Przewoźnicy o problemach i receptach na uzdrowienie sytuacji mówią chętnie.
Przede wszystkim pierwsza sprawa bardzo ważna, związana ze zwrotem akcyzy. Mniejsze państwa, które są członkami Unii Europejskiej, zwracają swoim przewoźnikom wykonującym ciężki transport drogowy część pieniędzy związanych z akcyzą. My też od wielu lat walczymy o to i oczekujemy, że taki zwrot nam się należy.
My jako przewoźnicy płacimy dużą cenę za ubezpieczenia, które cały czas rosną, nie maleją. Duże ceny płacimy za podatki drogowe.
Drożeją przejazdy naszymi autostradami, szczególnie autostradą w tej chwili wielkopolską. Przy większej ilości samochodów idą te kwoty w tysiące złotych dodatkowych opłat, jakie ponosimy.
Pomysł częściowego zwrotu akcyzy od paliwa pojawia się w środowisku przewoźników od dawna. Kraje, w których transport drogowy jest znaczącą składową gospodarki, stosują go chętnie i traktują jako inwestycję w rozwój branży. Przykładem państwa zwracającego akcyzę w formie reakcji na pogarszające się warunki funkcjonowania rodzimego transportu na rynku Unii jest Rumunia. Rumuni sięgnęli po ten mechanizm wsparcia rok temu. W Polsce w sprawie zwrotu akcyzy zanosi się na długą i niełatwą dyskusję z administracją rządową. Rząd boi się kolejnych wydatków z budżetu, przewoźnicy zbierają argumenty. Czy warto rządzącym te argumenty brać pod uwagę? Istnieją, wprawdzie na innym obszarze, dowody na to, że warto. Nauczanie w zawodzie kierowca-mechanik w szkołach branżowych. Przekonywanie kolejnych ministrów trwało latami, ale kiedy wreszcie posłuchali, okazało się, że klasy o profilu kierowca-mechanik rozrosły się jak grzyby po deszczu.
Państwo tu w tym momencie wsparło nas, zrozumiało trochę nasz problem i dzięki temu mogliśmy jeszcze współpracować przy powstaniu klas w szkołach. Powstało ponad 100 klas w całej Polsce.
Może w sprawie zwrotu akcyzy politycy posłuchają przewoźników chętniej i szybciej Trzeba się spieszyć. Może się bowiem okazać, że nasi rywale dopną swego i ograniczą udział Polaków w przewozach na podobno wspólnym rynku. Dzisiaj gośćmi programu są poseł Marcin Duszek, przewodniczący Parlamentarnego Zespołu na Rzecz Wspierania Przedsiębiorczości i Patriotyzmu Ekonomicznego oraz Jan Buczek, prezes Zrzeszenia Międzynarodowych Przewoźników Drogowych w Polsce. Panie prezesie, bo to chyba do pana przede wszystkim pytanie, czy słyszał pan o planach, żeby 28 czerwca zorganizować w Polsce ogólnopolski protest przewoźników?
Tak, w istocie słyszałem. Taka informacja jest informacją bardzo świeżą. Chyba na Facebooku się tam przedsiębiorcy próbują jakoś zorganizować. I myślę, że jest to dosyć interesująca inicjatywa. My w przeszłości również organizowaliśmy wiele protestów. One przynoszą skutki, jednakże trzeba pamiętać o tym, żeby rzeczywiście dotrzeć do szerokiej grupy uczestników, a z tym jest niestety nie najlepiej. Protesty realizowane czy wykonywane przez pracodawców nie najlepiej wychodzą, bo to pracodawcy płacą sami za ten czas zaangażowany w protest i często w tym samym czasie tracą ładunki.
A czytał pan postulaty?
Czytałem, wiele tych postulatów są identycznymi postulatami, jakimi ZMPD od lat zwraca się do rządzących. Również postulat chociażby taki jak zmniejszenie zaangażowania administracyjnego w proces transportowy, polegający na tym, żeby wypełniać jakieś dokumenty o delegowaniu w języku państwa, do którego kierujemy naszego kierowcę, jest absolutnie niezasadnym przepisem i ten postulat również kiedyś zgłaszaliśmy i uważam jako bardzo, bardzo zasadny.
Panie pośle, wprawdzie te postulaty pan pewnie jeszcze się z tym tematem nie zetknął, bo rzeczywiście rzecz jest nowa. Te postulaty dotyczą przede wszystkim regulacji europejskich i skutków europejskich regulacji, ale czy pana martwi perspektywa, że któregoś tam czerwca transport w Polsce na jeden dzień stanie?
Na pewno sytuacja, w której ludzie wychodzą na drogi czy na ulicę, żeby protestować, nie jest sytuacją komfortową. Jest to sytuacja, do której również rządzący, również parlamentarzyści muszą się do takich sytuacji przygotowywać. W miarę, jak mówi przysłowie, w miarę Często jedzenia rośnie apetyt, no i inne grupy zawodowe, widząc, że inne protestują, tak, więc mogą dojść do wniosku, że skoro pewnej grupie zawodowej czy społecznej reprezentującej konkretne grupy wyborców udało się uzyskać coś od państwa, no to teraz jakby jest nasza kolej, teraz my wyjdźmy na ulicę, teraz my zablokujmy drogę, teraz my sparaliżujmy pracę Sejmu czy parlamentu i wtedy na pewno uda nam się osiągnąć jakieś korzyści. No uważam, że w przypadku branży transportowej, bardzo poważnej branży reprezentowanej przez bardzo poważnych ludzi, takich jak chociażby pan prezes i ZMPD, tego typu działania w zasadzie nie są potrzebne. Dialog, który prowadzi strona ZMPD z rządem, z przedstawicielami konkretnych resortów, jest na tyle o takiej dobrej ścieżce, że wydaje mi się, że nie można burzyć tego dialogu, który jakby rozpoczęliśmy, który podjęła państwa strona. I według mnie w tym kierunku trzeba iść. Spokojnie patrzeć na to, co możemy zrobić, jak poprawić funkcjonowanie branży, a nie paraliżować poprzez strajk, czy to pracę parlamentu, czy ciągi komunikacyjne w miastach. No nie wiemy, w jakim zakresie będzie ten strajk realizowany, który został ogłoszony, jak wspomniał pan redaktor, ale myślę, że dialog to jest właściwe miejsce na rozwiązywanie problemów branży, a nie ulica. W tym wypadku
Tego pewnie nikt nie wie, jaki będzie miał charakter i zasięg ten protest, bo o ile mi wiadomo, żadna ze znanych istniejących obecnie organizacji przewoźników na razie nie stoi za tą inicjatywą, ale panowie, o tym dialogu, o którym zaczął mówić pan poseł, ja chciałbym, żebyśmy dzisiaj jeszcze porozmawiali. Pewnie to jest sens naszego dzisiejszego spotkania. Zróbmy jednak pół kroku do tyłu. Polski transport w Unii Europejskiej wyrósł na miarę europejskiej potęgi i dostał tej zadyszki, o której mówiliśmy w materiale filmowym. Czyja to wina?
No oczywiście nie jest winą polskiego przedsiębiorcy, że reaguje na potrzeby rynku. My praktycznie rzecz biorąc każdą kolejną ciężarówkę uruchamiamy po to, żeby wykonywać nią usługi, a nie chwalić się nią, że ją mamy. One nie stoją na kołkach, one naprawdę pracują. Pracują, przynosząc naszemu państwu, naszemu budżetowi bardzo konkretne, wymierne korzyści. I dziś, kiedy zasada bij króla staje się realnym zagrożeniem w Unii Europejskiej, potrzebujemy naprawdę Naprawdę bardzo takiej dynamicznie dobieranej pod aktualne potrzeby pomocy. My nie wyciągamy do państwa pieniędzy my nie wyciągamy do państwa ręki po pieniądze, bo często urzędnicy państwowi, jak tylko zwracamy się do nich z prośbą o stworzenie takiego czy innego mechanizmu, tak właśnie reagują. My stawiamy sprawę po biznesowemu. My mówimy, że naprawdę w istotny sposób wkładamy dajemy konkretny wkład w budżet i w gospodarkę tego państwa. W związku z tym to zagrożenie, które czyha na naszą branżę, może spowodować, że nagle te wpływy zostaną utrącone. To co rządzący wówczas zrobią? Czym uzupełnią właśnie te wpływy do budżetu? Już nie mówiąc o straszliwych skutkach, które mogą dotknąć naszej branży, bo przecież inwestowanie w tabor na 5-6 lat z terminem realizacji zobowiązań 5-6 lat, to nie są żarty. Firmy leasingowe, banki będą odbierać domy naszym przedsiębiorcom. Tego chcemy uniknąć.
Panie pośle, dosyć powszechna jest diagnoza, że obecne kłopoty polskiego transportu, choć nie tylko polskiego, mówimy w ogóle o biznesie krajów Unii tej środkowo-wschodniej, tych nowych państwach unijnych przede wszystkim, że te kłopoty są przede wszystkim dziełem państw starej Unii. Co można z tym zrobić? Bo to są działania, które wykraczają poza możliwości biznesu.
Najpierw odniosę się do tego, co przed chwilą wspomniał pan prezes. No, zadyszka, której dostała branża, jest oczywiście bardzo niebezpiecznym zjawiskiem. Trzeba z tego zjawiska bardzo szybko wyjść. Liczycie państwo jako cała branża na wsparcie rządu i myślę, że to wsparcie przyjdzie szybciej niż myślimy. Rząd zdaje sobie powagę z tego i wszyscy parlamentarzyści, cały nasz zespół parlamentarny, bo mogę jakby odpowiadać za pracę parlamentarzystów w tym zespole, którym kieruję, najmocniejszym, jednym z najmocniejszych zespołów w polskim Sejmie, który wspiera przedsiębiorców, wspiera patriotyzm ekonomiczny i musi wspierać również waszą branżę. To, co pan redaktor wspomniał, kraje Starej Unii, w zasadzie Francja i Niemcy, trzeba sobie to dzisiaj jasno już mówić, bo jakby takie łagodne słówka, które były dobierane w poprzednich może latach, jakby pokazały, że Że jednak ta polityka łagodnego państwa polskiego, które nie stawia się wielkim graczom unijnym, nie jest dobrą grą. Polska musi być na arenie międzynarodowej państwem silnym, które reprezentuje swoje interesy, ale jednocześnie potrafi skutecznie bronić swoich przedsiębiorców, w tym wypadku transportowców, którzy na rynkach europejskich poruszają się, którzy, tak jak wspomniał pan prezes, generują zyski do budżetu państwa dzięki temu, że są aktywni, ambitni, dzięki temu, że pracują ponad miarę, dzięki temu, że potrafią kreatywnie zarządzać swoimi biznesami. Tych ludzi absolutnie nie można pozostawić w tej zadyszce, w tym wyścigu na rynkach europejskich, tylko jeżeli jest ta zadyszka, no to musimy wesprzeć branżę i to jest jakby najważniejsze.
Ale to za waszej kadencji Parlament Europejski przyjął pakiet mobilności, przepisy, które są źle odbierane przez przewoźników również w Polsce.
I miejmy nadzieję, że już za kilka tygodni będziemy mogli mówić jakby o nowym rozdaniu w Unii Europejskiej, do którego się bardzo aktywnie przygotowujemy, do którego również bardzo aktywnie przygotowuje się nasz rząd. Większa, zdecydowanie większa część Rady Ministrów również są to ludzie, którzy startują do ław europejskich, do Europarlamentu, którzy jakby mają również tę świadomość, że do tej pory ta Unia nie jest Unią równych szans, równych możliwości. Jest to Unia w zasadzie dwóch prędkości i tym gorszym bratem na tej arenie międzynarodowej jest właśnie Polska, traktowana po macoszemu. Więc my jakby z tym się nie zgadzamy. To, że Unia Europejska w swoim obecnym wydaniu wprowadza regulacje niekorzystne dla Polski, no to jest jakby nie wina polskiego rządu i nie wina polskiego parlamentu. To trzeba sobie też to jasno powiedzieć. Skład, tak jak powiedziałem, nowego Europarlamentu mam nadzieję, że będzie całkiem odmienny niż dotychczasowy i wówczas to myślenie o Europie jako jedności, o Europie jako partnerze do właśnie tych działań gospodarczych, biznesowych, który rozumie również te państwa słabsze, tak jak Polska, które ze swoich historycznych zaszłości mają po prostu trudniej na tych rynkach międzynarodowych, one muszą być traktowane troszeczkę delikatniej, troszeczkę łagodniej, a nie powinno się im narzucać tego typu obciążenia, o których dzisiaj rozmawiamy, o pakiecie mobilności, do którego w zasadzie polskie firmy w ogóle nie są w stanie ekonomicznie go udźwignąć. I pytanie, dlaczego w Unii Europejskiej się nie rozumie podstawowych mechanizmów, tak? Że są Rumuni, że są Polacy, że są państwa słabsze, które należy po prostu wspierać, bo one odpowiadają za dobre, skuteczne przewożenie ładunków na terenie całej Europy, również pomagając krajom Europy Zachodniej. I nie można tych ludzi dusić, tych przedsiębiorców gnębić, tylko trzeba tym ludziom pomagać. I mam nadzieję, że to się będzie działo właśnie w nowym rozdaniu.
Wspieranie przewoźników to nie jest robienie dobrej atmosfery, tylko robienie dobrych instrumentów wsparcia. Częściowy zwrot akcyzy byłby dobrym instrumentem wsparcia?
Z całą pewnością tak. Takiego instrumentu prawnego w dzisiejszym ustawodawstwie polskim nie mamy i Właśnie o taki zapis zabiegamy od pewnego czasu. Odbijamy się co prawda od drzwi do drzwi. Ostatnio mamy tutaj dosyć silne wspomaganie w postaci pana posła przewodniczącego tak ważnej komisji, która na poważnie wzięła sobie problemy naszej branży do serca i za to chcę bardzo podziękować. Niebawem byliśmy również na poważnej rozmowie w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i próbujemy wyjaśnić przedstawicielom administracji i politykom, że jest to inwestowanie również w naszą branżę, bo nawet jeżeli te wartości, bo dzisiejsze możliwości uzyskania akcyzy to naprawdę są symboliczne jakieś grosze, ale my nauczyliśmy się oszczędzać i odchudzać nasze wydatki właśnie z grosików. W związku z tym bardzo trudno nam jest konkurować na rynku, który jest pewnego rodzaju zespołem naczyń połączonych w Unii Europejskiej, ale udaje nam się jeszcze na tym rynku utrzymać. Natomiast co do ostatnich rozwiązań, rozstrzygnięć w Parlamencie Europejskim, to chcę zwrócić uwagę tutaj pana posła, który zresztą też kandyduje do Europarlamentu i życzymy powodzenia w tej niełatwej konkurencji. Ale chcę zwrócić uwagę, że akurat pakiet mobilności jest zbitkiem takich regulacji, które nie tylko nas eliminują z powodu podwyższenia kosztów, ale eliminują nas przede wszystkim z tego powodu, że nie mamy możliwości spełnić tych regulacji. Nie mamy możliwości przenocować kierowcy w hotelu, którego nie ma. To są przepisy, które jakby z góry zakładają na eliminację nas z tego rynku. Nie możemy zgodzić się na takie rozwiązania, które są niemożliwe do zrealizowania.
Czyli ja rozumiem, przewoźnicy twierdzą, skoro w Europie ma nam być gorzej, to w Polsce powinno nam być lepiej, ale większość polityków pytanych choćby i przeze mnie mówi, teraz nie jest dobry moment na dyskusję o zwrocie akcyzy. Kiedy będzie lepszy?
Jest to bardzo dobry moment, żeby mówić o wsparciu każdej branży polskiej, tym bardziej potentata na rynku europejskim, takiego jakim jest Polska, Na rynku przewozów międzynarodowych, więc jest to bardzo dobry moment i nawet jeżeli w sytuacji budżetowej, w której się znajdujemy, czyli sytuacji, gdzie wsparliśmy właśnie jako większość rządząca tych najsłabszych w Polsce, którym przez lata było dużo gorzej, my rozumiemy też potrzebę wspierania tych słabszych, czyli podmiotów gospodarczych, tak jak przewoźnicy będących słabszymi na arenie międzynarodowej, też rozumiemy potrzebę wsparcia tych ludzi, tych pracodawców, tych przewoźników, tych grup, które generują nam zyski do budżetu państwa. Więc to jest ten moment, żeby o tym właśnie rozmawiać. Właśnie też w kontekście wyborów do Europarlamentu, bo to pokazuje, że Europa przestała myśleć właśnie o słabszych podmiotach. I my właśnie chcemy to zmienić, przełożyć to, co w Polsce zrealizowaliśmy, czyli te środki gigantyczne, niespotykane w historii państwa środki, które skierowaliśmy właśnie do tych ludzi biedniejszych. Mamy nadzieję, że one również będą jakimś kołem zamachowym dla polskiej gospodarki, ale chcielibyśmy, żeby takim kołem zamachowym dla polskich przedsiębiorców było dobre, realne prawo, nie wzięte z kosmosu, tylko stworzone na potrzeby tych przedsiębiorców właśnie w Europie. I po to tam idziemy, po to chcemy zmieniać również Europę, po to, by zmieniać też sytuację polskich przewoźników, żebyśmy nie musieli mówić tylko o jakichś, w cudzysłowie, niewielkich środkach finansowych, chciałem powiedzieć groszach, ale w skali kraju to są przecież wiadomo milionowe kwoty, również dla budżetu państwa, jeżeli chodzi o zwrot części akcyzy. Ale nie chcemy mówić tylko o tych w cudzysłowie zwracanych groszach dla transportowców, ale chcemy mówić o konkretnych złotówkach, które nasza polska branża powinna uzyskać właśnie od bogatych przyjaciół z Unii Europejskiej, których chcemy traktować jako partnerów, ale chcemy też, żeby oni traktowali również nas po partnersku. I to wsparcie już nie groszy, a złotówek według mnie powinno się należeć również z Unii Europejskiej, która powinna rozumieć potrzebę tak ważnej branży strategicznej, kluczowej branży, jaką jest transport międzynarodowy.
Powiedzmy wprost, tu nie mówimy o dużych kwotach.
Bardzo proszę.
Realną, zgodną z dyrektywami unijnymi kwotą to jest niespełna 3% zwrotu akcyzy, co wynosi około 4 groszy na jednym litrze. To naprawdę są symboliczne kwoty i uszczerbku dla budżetu z całą pewnością nie przynoszą, ale nam w tym momencie chodzi o stworzenie instrumentu prawnego, bo taki instrument prawny jest w wielu innych państwach Unii Europejskiej. Ostatnio Rumuni, ostatnio Chorwaci również zmienili swoje prawo, dając możliwość zwrotu części akcyzy swoim.
Czyli byli szybsi niż polskie władze w chronieniu swojego transportu, tak?
No, nasze państwo, przyznam szczerze, że nie jest tutaj dosyć szybkie, jeżeli chodzi o działania na rzecz gospodarki. I to jest właśnie test dla naszego państwa. Tu nie chodzi o pieniądze, tu chodzi o stworzenie realnej możliwości uzyskiwania tych pieniędzy. Być może w nowych warunkach pojawią się inne możliwości i wtedy chcemy mieć możliwość dyskutowania już nie o możliwości, tylko o realnym zwrocie tych pieniędzy. Dla nas jest to bardzo ważna kwestia i tak jak powiedziałem, to jest sprawdzian dla naszego państwa, jak traktuje biznes, jak traktuje gospodarkę, jak traktuje naszą branżę, która nigdy nie sięgała po żadną złotówkę ze strony państwa.
23 maja dyskusja o mechanizmach wsparcia polskiego transportu na rynku europejskim ma się odbyć w ramach posiedzenia zespołu. Zdaje się, że w Lublinie, o ile dobrze wiem. Na co pan liczy, panie przewodniczący?
No przede wszystkim liczymy na obecność najważniejszych członków naszego rządu na tym zespole parlamentarnym. Zespół będzie miał wyjazdowe posiedzenie właśnie na teren Polski Wschodniej. Cała Polska to jest Polska branży transportowej, ale również Polska Wschodnia, województwo lubelskie, ten teren, który reprezentuję, tam też jest zagłębie właśnie transportowców, więc w związku z tym, że ten zespół będzie realizowany w Lublinie, tam zaprosimy wszystkich członków naszego rządu odpowiedzialnych za właśnie transport, za finanse, za stan naszego budżetu państwa i mam nadzieję, że również tego symbolicznego wsparcia, o którym wspominał pan prezes, będziemy mogli o jego udzieleniu w bardzo szybkim czasie również mówić, bo to, co mówimy, to nie tylko to symboliczne wsparcie, ale przede wszystkim te kroki właśnie w Parlamencie Europejskim, który jest główną przyczyną w tej chwili, który spędza jakby to prawo złe, spędza sen z powiek właśnie pracodawcom, tym ludziom, którzy zajmują się transportem w Polsce. Również państwo dyskutujecie bardzo często o pakiecie mobilności źle skonstruowanym, nieprzemyślanym, gdzie ślimaka nazywa się rybą i inne rzeczy, które po prostu, z którymi mamy do czynienia w Unii Europejskiej, w tym wypadku przekładają się na transport międzynarodowy, że nie można przenocować kierowcy w kabinie, że nie można tego, że nie można tamtego. Wszystkie te przepisy wzięte, tak jak powiedziałem, nie wiadomo skąd, które powodują, że branża bardzo niebezpiecznie patrzy na swoją przyszłość i to jest najbardziej niebezpieczne. Wsparcie symboliczne środkami budżetowymi jak najbardziej, skoro inne państwa Europy są w stanie to robić, również te państwa biedniejsze, to nam również Wypada się nad tym zastanawiać, ale również głupie przepisy, bzdurne prawo, które Unia Europejska wprowadza, musi wreszcie Unia od tego odejść, bo inaczej Unia przestanie mieć swoje znaczenie i musimy przed tym Unię obronić europejską.
Może warto by też w Lublinie podyskutować o dostępie do infrastruktury. 6 tygodni temu Europejski Trybunał Sprawiedliwości orzekł, że regulacje ograniczające ten standardowy europejski nacisk dopuszczalny na oś 11,5 tony, te ograniczenia w Polsce są niezgodne z przepisami europejskimi.
Były nielegalne.
Macie szansę, żeby się tym zająć również?
Myślę, że tak, że można tą dyskusję podjąć.
Bo nic się nie stało po orzeczeniu.
My zwróciliśmy się do Głównego Inspektora Transportu Drogowego z zapytaniem, jak będzie stosował się do tej nowej rzeczywistości, która z jednej strony wynika z tego, że Trybunał określił, że to było nielegalne, że to było niezgodne z regulacjami prawnymi i w tej sytuacji my powinniśmy wiedzieć, jak będzie traktować tą kwestię Główna Inspekcja Transportu Drogowego i inspektorzy, którzy dokonują kontroli w kraju, a także musimy wiedzieć, co z pieniędzmi, które niezgodnie z prawem zostały od naszych przedsiębiorców, od kierowców, przepraszam, od przewoźników pobrane. Są to kwoty niebagatelne, bo często 1500 zł i tych zdarzeń jest ogromnie dużo. Nasi przedsiębiorcy uzyskali w ten sposób prawne możliwości do odzyskiwania tych kwot. Na chwilę obecną jeszcze nie ma dialogu. Nasze zapytanie zostało skierowane, odpowiedzi nie mamy, więc być może właśnie to wyjazdowe posiedzenie parlamentarnego zespołu, które ma się odbyć 23 maja w Lublinie, można byłoby poświęcić również i na ten temat.
No tutaj rozmawiamy już o bardzo szczegółowych kwestiach, które również powodują osłabienie branży. Jeżeli ktoś pobiera niesłusznie mandaty, no to oczywiście musi je oddać w trybie maksymalnie pilnym. Urzędnicy zobowiązani konstytucją biznesu wprowadzoną przez premiera Mateusza Morawieckiego są zobowiązani również, żeby pomagać przedsiębiorcom, a nie im szkodzić. Więc jeżeli inspektoraty, Inspekcja Transportu Drogowego, inne podmioty państwa, które powinny służyć polskiemu obywatelowi, temu obywatelowi nie służą, a wręcz mu szkodzą, no to muszą być zobowiązane w związku z wyrokami trybunałów, chociażby, skoro nie docierały do nich wcześniej sygnały, że robią coś złego, no to są zobowiązani jakby naprawić tę winę jak najszybciej. I tego będziemy oczywiście też oczekiwali jako parlamentarzyści i tego zawsze oczekujemy, żeby państwo podchodziło sprawiedliwie do wszystkich obywateli, również do tych, którzy zajmują się w Polsce transportem. Mam nadzieję, że te problemy, o których mówił pan prezes, rozwiążemy w trybie ekspresowym 23 maja już w Lublinie.
I że więcej nie będziemy wracali do błędów urzędniczych, do błędów interpretacji złego prawa, tylko będziemy mówili o tym, jak skutecznie pomagać ludziom. I tu w Polsce, i również, mam nadzieję, na arenie międzynarodowej w Unii Europejskiej.
Poseł Marcin Duszek, prezes Jan Buczek byli gośćmi dzisiejszego programu Na zakręcie. Dziękuję panom, dziękuję państwu. Do zobaczenia.
Dziękujemy.